Wyznacz na podstawie definicji funkcji trygonometrycznych kąta podpunkt A 225 stopni. 225 stopni. Ok, mamy tutaj sytuację taką, że w układzie współrzędnych nasz kąt przedstawia się następująco. Pierwsze ramię kąta na pewno jest na dodatniej osi x. Drugie ramię kąta, no to będziemy mieli tak. 180 stopni, dodać jeszcze ile? Dodać 45. I tutaj mamy drugie ramię kąta. Więc ja tu zapiszę 180 i jeszcze 45, razem daje 225. Mamy drugie ramię kąta. Wybierzmy sobie na tym drugim ramieniu kąta punkt P. Zobacz. P, skoro tu jest 45 stopni, to jeżeli tutaj dałbym minus 1, no to odpowiada mu również minus 1, bo tu jest 45 stopni. Zgadza się? Świetnie. Zatem P ma współrzędne minus 1, minus 1. X-owa to jest minus 1, Y-owa minus 1. Co potrzebuję do funkcji trygonometrycznych? Promień wodzący. Zatem x kwadrat dodać y kwadrat równe r kwadrat. 1 dodać 1 równe r kwadrat, więc r kwadrat równe 2, pierwiastkuje, promień jest dodatni, czyli pierwiastek z 2. Zauważ, tego nawet mógłbym nie liczyć, bo mam co? Trójkąt specjalny tutaj o boku 1 na 1 i kątach 45, 45, 90. Więc przeciwprostokątna to a pierwiastków z 2, czyli pierwiastek z 2. Jeśli to zauważysz od razu, możesz sobie podarować liczenie i zapisać tylko promień wodzący. Teraz funkcje trygonometryczne kąta 225 stopni. Sinus kąta alfa to y do r, czyli minus 1 nad pierwiastek z 2, uniewymierniam.
to minus pierwiastek z 2 nad 2. Cosinus kąta alfa, i tu już zamiast alfa napiszę 225, żeby nie było wątpliwości jakiego kąta. Liczę cosinus, to jest x do r, czyli minus 1 nad pierwiastek z 2, to jest dokładnie tyle samo. Tangens 225 stopni to y do x. Minus 1 przez minus 1 to 1. Został cotangens 225 stopni, też minus 1 nad minus 1, czyli 1. Przykład B. Kąt alfa to 210 stopni. Jak mogę rozpisać te 210 stopni? 180 dodać, brakuje 30 stopni. Świetnie, przedstawię sobie to na układzie współrzędnych. Jak to wygląda? Pierwsze ramię kąta na dodatniej osi x. Drugie ramię kąta to 180 i jeszcze dokładam 30 stopni. Otrzymuję drugie ramię kąta. Na drugim ramieniu spróbuję wyznaczyć punkt P i współrzędne tego punktu P. Jeśli tutaj dam minus jedynkę, to jaką wartość otrzymam tutaj? Zobacz, otrzymujemy tak naprawdę trójkąt jaki? Prostokątny 30, 60, 90. Więc skorzystamy z własności funkcji trygonometrycznych. I jak to było? Tutaj a, tu 2a, a tu a pierwiastków z 3. Zatem ta długość to jest 1. Zanotuję. A pierwiastków z 3 równe 1. Dzielę przez pierwiastek z 3. Nasze a to 1 nad pierwiastek z 3. Zatem tutaj mamy 1 nad pierwiastek z 3. Jesteśmy w układzie współrzędnych, ujemna część osi y, więc dopisuję minus. Świetnie. Punkt P, już wiem, jakie ma współrzędne. Ma współrzędne minus 1, minus 1 nad pierwiastek z 3. To jest x, to jest y. Możemy policzyć promień wodzący R ze wzoru, ale zobacz, R to jest 2a, Więc to będzie 2 nad pierwiastek z 3. Oczywiście możesz uniewymiernić tam, gdzie jest pierwiastek w mianowniku, ale zobaczmy, być może nam się to uda w poszczególnych funkcjach trygonometrycznych łatwo ominąć. Sinus 210 stopni to y do r, y minus 1 nad pierwiastek z 3, r 2 nad pierwiastek z 3. Ułamek piętrowy minus 1 nad pierwiastek z 3 podzielone przez mianownik, czyli dzielenie zastąpię mnożeniem przez odwrotność. Pierwiastki nam się skrócą, to minus 1 druga. Cosinus 210. Cosinus to x do r. 2 nad pierwiastek z 3, ułamek piętrowy, minus 1 razy odwrotność pierwiastek z 3 nad 2 to minus pierwiastek 3 nad 2. Tangens 210 stopni y, czyli minus 1 nad pierwiastek z 3 do x minus 1. Zatem to 1 nad pierwiastek z 3 uniewymiernimy, to pierwiastek z 3 nad 3. Cotangens 210 stopni, odwrotność, więc mieliśmy 1 nad pierwiastek z 3, to będzie pierwiastek z 3 nad 1, inaczej pierwiastek z 3. Sprawdzimy trzecia ćwiartka. W trzeciej dodatniej jest tylko tangens i cotangens. Sinus ujemny, zgadza się, cosinus ujemny, zgadza się, tangens dodatni i cotangens dodatni. Całe zadanie poprawnie zrobione. Przykład C. 240 stopni. Nasze 240 stopni możemy rozpisać jako 180, dodać, ile brakuje? 60 stopni. Spróbuj sobie to przedstawić na układzie współrzędnych. Zawsze pamiętaj, pierwsze ramię kąta na dodatniej osi x, drugie ramię kąta, już widzisz, że to jest 180, dodać jeszcze 60. Więc drugie ramię tutaj, tu pamiętamy 60, tutaj 180 i mamy drugie ramię kąta. Na tym ramieniu zaznaczmy punkt P i teraz dobierzmy sobie takie współrzędne, żeby było nam w miarę łatwo to policzyć. Łatwo, czyli tutaj minus jedynkę Musimy znaleźć punkt y punktu P. Zatem znowu przyjrzyj się uważnie. Pewnie widzisz trójkąt. Trójkąt prostokątny 60, 30, 90. Zatem jeśli tu jest A, tu jest 2A, a tu jest A pierwiastków z 3. Nasze A to jedna jednostka. Zanotuję A równe 1. Zatem ten odcinek to A pierwiastków z 3, krótko pierwiastek z 3. Tutaj mamy długość pierwiastek z 3. Ujemna część osi Y musi być minus pierwiastek z 3. Punkt P ma współrzędne minus 1, minus pierwiastek z 3. Zanotujmy x-owa minus 1, y-owa minus pierwiastek z 3. Brakuje nam do funkcji trygonometrycznych promienia wodzącego r. A r, zobacz, to jest przecież 2a. 2 razy 1 to 2. Mamy wszystko do funkcji trygonometrycznych. Spróbujmy zapisać. Sinus alfa to y do r. Nasze alfa zastąpimy już sobie stopniami 240. Zatem nasz y minus pierwiastek z 3, r to 2. Cosinus 240, x do r minus 1 nad 2. Tangens 240, y do x to pierwiastek z 3. I cotangens 240 to odwrotność tangensa, zatem 1 nad pierwiastek z 3 uniewymierniamy, to pierwiastek z 3 nad 3. Teraz sprawdźmy, czy mamy dobrze. Ćwiartka trzecia. W ćwiartce trzeciej dodatnie tylko tangens i cotangens, zgadza się. Sinus i cosinus muszą być ujemne. Jest wszystko ok. Przykład D. Mamy 315 stopni.
Możemy rozpisać to jako 270 stopni, dodać ile nam brakuje? 45 stopni. Zaznacz sobie wszystko w układzie współrzędnych. Zobacz, jak to wygląda. Pierwsze ramię na dodatniej osi x, drugie ramię to 270, czyli tutaj, i jeszcze dokładam 45 stopni. Zatem tu sobie zanotuję. Razem to jest 315 stopni. Mam drugie ramię kąta alfa i obieram na nim punkt. Taki punkt P, żeby mi było wygodnie wyliczyć jego współrzędne. Zatem tutaj dam 1. Ten odcinek ma 1. Trójkąt prostokątny jaki? Oczywiście 45 kąt prosty i 45, więc trójkąt specjalny, no to tutaj też musi być 1. Zatem współrzędna minus 1, bo na ujemnej części osi y i promień wodzący, który mamy tutaj, zaraz powiemy, ile on ma. Skoro P ma współrzędne 1 minus 1, to x jest 1, y jest minus 1, a promień wodzący R, no trójkąt specjalny. Skoro tutaj A, tutaj A, to przeciwprostokątna A pierwiastków z 2. Więc R to będzie 1 pierwiastek z 2, krótko pierwiastek z 2. Przechodzimy do funkcji trygonometrycznych. Sinus 315 stopni to y do r minus 1 przez pierwiastek z 2. Zatem uniewymierniam minus pierwiastek z 2 nad 2. Cosinus 315 stopni to x do r, czyli 1 nad pierwiastek z 2. To będzie to samo, tylko ze znakiem plus. Tangens 315 y do x, a nasz x to oczywiście jedynka. Zatem minus 1. I cotangens 315 albo x do y, albo odwrotność tangensa, czyli też minus 1. Sprawdźmy, czwarta ćwiartka. Co tam jest dodatnie? Tylko cosinus. Zatem zobaczmy, cosinus na plusie i reszta na minusie. Zgadza się. Zadanie zrobione poprawnie.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.